Dzień dobry, moi drodzy, witam Was kolejny raz dzisiaj. Jestem tylko człowiekiem, jak wiecie, no a człowiek popełnia błędy i ja też popełniłem. W pierwszym odcinku, który Wam nagrywałem, to znaczy to był odcinek tak naprawdę numer dwa, ale dotyczył jako pierwszy sekcji tej środkowej. Nie umieściłem omówienia kilku funkcjonalności, które jak mniemam przydadzą Wam się podczas prowadzenia audycji. Dlatego też obecny odcinek, który właśnie oglądacie, potraktujmy jako takie swoiste uzupełnienie i gwarantuję Wam, że tutaj umieszczę wszystko to, czego zabrakło za pierwszym razem. Zapraszam do oglądania. No to, moi drodzy, zacznijmy. Oczywiście zostajemy jeszcze w obrębie tej środkowej sekcji, ponieważ są tutaj jeszcze pewne rzeczy, których nie omówiłem. Mianowicie na przykład ta ikonka głośnika. No już tłumaczę, do czego ona służy. Załóżmy taką sytuację. Mamy audycję, na audycji jest już emitowany jakiś utwór, a my w trakcie audycji chcielibyśmy zupełnie inny utwór sobie po prostu przesłuchać. Z różnych przyczyn, bo po prostu chcieliśmy sprawdzić, jaką ma jakość, chcieliśmy zobaczyć, czy nada się jako utwór następny po obecnie odgrywanym. No, w, w jakimś tam celu chcielibyśmy to przesłuchać. Tylko jak to zrobić, żeby nie słyszeli tego słuchacze? No właśnie, i po to istnieje ikona tego głośniczka. Wybieramy sobie jakiś utwór, który się podświetla, jak najedziemy na niego kursorem i klikamy ten głośniczek. Gdy klikniemy ten głośniczek, zaczyna nam odtwarzać się utwór w tym okienku, który sobie właśnie zaznaczyliśmy, natomiast słuchacze go nie słyszą. To, co odtwarza się w tym okienku, nie idzie na antenę, tylko do naszych uszu. Moi drodzy, i teraz tak, tutaj mamy suwaczek, który traktuje o ogólnej głośności odtwarzania tego utworu tutaj dla naszych uszu. Jeżeli jest za głośno, oczywiście go redukujemy. Jeżeli jest za cicho, dajemy głośniej. Generalnie on jest w pozycji wyjściowej, czyli gdzieś tutaj około połowy zakresu lub nawet na cały zakres, dlatego trzeba to sobie wyregulować, żeby nam uszy nie rozsadziło. Natomiast ja, jak widzicie, mam to już wyciszone ze względu na ten film, żeby nam tutaj nic nie zakłócało tego, co mówię. Następnie mamy dwa przyciski, Mute Playlist i Mute Monitor, i one służą do wyciszenia odpowiednio playlisty i jakiegoś zewnętrznego monitoringu, który ewentualnie możemy mieć podpięty, jakieś zewnętrzne głośniki, które odgrywają wszystko to, co się tutaj dzieje w czasie rzeczywistym, ponieważ gdybyśmy ten utwór słuchali, a w tle przygrywałby nam utwór z playlisty lub zewnętrzny monitoring, mielibyśmy zaburzony odsłuch tego, tego utworu, dlatego że on byłby zagłuszany, być może wplatałyby się jakieś dźwięki z tamtych utworów, więc moi drodzy, playlist wycisza playlistę, a monitor, mute monitor wycisza monitoring zewnętrzny. Ja mam te dwa przyciski zaznaczone domyślnie, chociaż ja zewnętrznego monitoringu nie mam, ale wyciszanie playlisty jest zawsze bardzo skuteczne, dlatego że utwór w dalszym ciągu jest odgrywany, słuchacze go słyszą, ale dla nas jest niesłyszalny. My możemy się całkowicie skupić na odsłuchiwanym utworze. Bardzo wygodna funkcja. Następne dwa przyciski, które tutaj widzicie, to jest oczywiście przełączenie się do utworu poprzedniego lub do utworu następnego.
tak aby w dalszym ciągu te utwory, którymi przeskakujemy, odtwarzały nam się do podsłuchu z pominięciem anteny radiowej, te, które słuchacze tego nie będą słyszeć. Natomiast gdybyśmy mieli ochotę przesłuchać sobie kilka utworów, powiedzmy po pierwszych iluś tam sekundach, po, po takim fragmencie, zaznaczamy sobie ten fistaszek i oznaczamy na przykład piętnaście sekund. Piszmy sobie te piętnaście sekund i teraz, moi drodzy, co piętnaście sekund utwór będzie przeskakiwał na następny. Też bardzo dobra funkcjonalność, bo pozwala nam na jednoczesny podsłuch kilku utworów następujących po sobie co piętnaście sekund. Ważna, bardzo ważna rzecz. Oczywiście, jeżeli chcemy to wyłączyć, to możemy nacisnąć przycisk stop lub ten czerwony iksik, znaczy biały iksik na czerwonym tle, który też to wyłączy i odsłuch też przestanie być w tym momencie odgrywany. To jest, moi drodzy, taka ważna rzecz. Natomiast jest jeszcze jedna funkcjonalność, mianowicie, jak już zdążyliście zapewne zauważyć, jedna playlista jest napisana, jej tytuł wytłuszczoną czcionką, a druga taką zwykłą. O co tutaj chodzi? No to tutaj chodzi, moi drodzy, że w momencie, gdy na przykład podsłuchujemy utwory na innych playlistach, natomiast dla słuchaczy odtwarza się utwór z tej pierwszej playlisty, to ta wytłuszczona czcionka oznacza tą playlistę, która jest w danym momencie aktywna. Aktywność playlisty oznaczamy klikając na jej tytuł prawym klawiszem myszy i wybierając ustaw aktywną listę odtwarzania. Teraz nie mogę tego zrobić, mam to wyszarzone, ponieważ ta lista jest już aktywna. Natomiast gdybym to zrobił na drugiej playliście, już mógłbym to w tym momencie zrobić. I w tym momencie już ona jest tą aktywną, więc kiedy ten utwór przestanie grać, z automatu program przeskoczy nam do utworu z drugiej playlisty, co zresztą sami za moment zobaczycie. Proszę bardzo. Tutaj już się ten utwór kończy i teraz spójrzcie. Skończy się odgrywać i od razu zacznie się odgrywać utwór numer jeden na tej obecnej playliście, ponieważ to ona jest w tym momencie playlistą aktywną. I w ten sposób możemy definiować przeskoki utworów w momencie, gdy nam się kończy jedna playlista, tak aby z automatu zaczął być odtwarzany utwór z drugiej, żeby się transmisja nie zatrzymała. Jeżeli nie mamy zaznaczonego tutaj żadnej pętli ani nic takiego, to wówczas po zakończeniu odgrywania playlisty program by się zatrzymał. To znaczy on by w dalszym ciągu był połączony z serwerem radiowym, natomiast nie grałaby żadna muzyka, bo skończyłyby mu się już kolejne utwory. Jeżeli zaznaczymy sobie w międzyczasie inną playlistę jako aktywną, z automatu program przeskoczy właśnie na nią. Natomiast to można rozwiązać też w inny sposób. Na przykład, gdy odgrywa nam ten utwór, a chcielibyśmy, żeby po tym utworze zaczęła być odtwarzana ta playlista, a jeszcze lepiej od konkretnego utworu, wybieramy sobie ten utwór i dodajemy go do kolejki odtwarzania. I w tym momencie, moi drodzy, kiedy ten utwór dobiegnie końca, zobaczcie sami, zacznie być odtwarzany utwór z tej playlisty, dokładnie ten, i każdy kolejny będzie już od niego następny odtwarzany. Tak to wygląda, więc można to rozwiązać, jak widzicie, co najmniej na dwa sposoby.
No i to są te dwie funkcjonalności, które zdarzyło mi się pominąć, niestety, ale jak wiecie, jestem tylko człowiekiem, popełniam błędy, te błędy czasami drogo kosztują. Mam nadzieję, że nie będzie to dużą niedogodnością, że uzupełnienie zawarte jest w innym odcinku, nie w tym, który miał dotyczyć w całości tej sekcji. Potraktujmy po prostu te dwa odcinki jako całość. Przepraszam za zaistniałą sytuację, w następnych postaram się już niczego nie pominąć. No to trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku.